Za moimi plecami widać prace, jakie trwają na estakadzie kolejowej w Strzegomiu. Długo wyczekiwana inwestycja. Przypomnę, że na ten cel PKP przeznaczyło ponad 12 milionów złotych. Jest to kolejny etap prac, jakie są na tej estakadzie wykonywane. W poprzednich latach były remontowane wiadukty nad drogami, to jest nad ulicą Aleja Wojska Polskiego, nad ulicą Świdnicką, ulicą Dolną. Natomiast w tym roku doczekaliśmy się w końcu kompleksowego remontu tej estakady. Przypomnę, ponad 600 metrów torów i ponad stuletnia estakada. W ramach tych prac zostanie wymienione wszystko to, co jest związane z torowiskiem, ale to, co najważniejsze i cieszy oko, to jest ta betonowa część tej estakady, włącznie z licowaniem i odwodnieniem. Bardzo się z tego cieszymy, szczególnie że wpisuje się to w właśnie już praktycznie kończącą się rewitalizację miasta i myślę, że będę wyrazicielem mieszkańców, którzy wyrażają bardzo duże zadowolenie z tego, że właśnie kolej w tym roku zdecydowała się na ten kapitalny remont, bo będzie to stanowiło przepiękne miejsce rekreacyjne dla naszych mieszkańców.